Witam ponownie wszystkich. Słuchajcie, chcę wam coś pokazać. Dawno znalazłem tą tyczkę. O. A tu patrzcie dalej. Leży. Kolejna. Kolejna. Słońce bije, ale o, w tym miejscu. Czyli mam dzisiaj farta. A to moja druga już będzie. Nie spodziewałem się tego, ale i kto wie, czy tam chyba czasem jeszcze jedna leży. Nie wiem, zaraz zobaczę. O, tam. Albo patyk. Ale jest. Jest. I słuchajcie. Cyk. Też dziesiątak. I chyba to będzie do pary. Zaraz zobaczymy po róży. O. Ja mam lewego, to jest prawy. I se leży. Byniu se tu ładnie szedł. O, ten jest świeżynka. Świeżyneczka jak nic. Zobaczymy. Para. Jest para. Co? Jak sądzicie? Para jak nic. Para jak nic. Udało się. Udało się. Udało się. No widzę, że zwalił tu. I cyk, cyk, cyk. Patrzcie. Tam sobie poszedł. Przez bagienko. I tam na lasek. O, widać tropy. Przez rzeczkę do góry. To był jeden byk. Może ten dziesiątak, co mówiłem wam, że znalazłem tego dwunastaka tutaj na łąkach. I widziałem jeszcze dziesiątaka. I to będzie chyba ten byczek. No nic, parunia jest.